Hej! Cześć, ja jestem Malwina. Dzisiaj jest wtorek, 13 lutego, a oto fragment na dziś. Macie oczy, a nie widzicie. Macie uszy, a nie słyszycie.
No, możemy wam to wytłumaczyć w taki prosty sposób. Po prostu to nie jest prawda, że Bóg przestaje do nas czasami mówić. To po prostu my go nie słuchamy. I po prostu Bóg cały czas do nas gada jak taka plotkara, więc...
No, na przykład jest przykład, jest bardzo dobry na to, że radio tak działa, że radio ciągle mówi, ale my nie słyszymy tego zawsze, bo nie zawsze mamy włączone radio, a żeby usłyszeć radio, to trzeba właśnie włączyć, jeszcze ustawić na odpowiednie fale, więc no, po prostu tak działa jak radio.
Tak. No i waszym dzisiejszym challenge'em jest po prostu taka... Zróbcie sobie analizę dzisiejszego dnia i się zastanówcie, czy jednak Bóg do was nie przemawiał w jakiejś osobie lub jakimś wydarzeniu, bo to jest w sumie bardzo możliwe, ale może tego nie słyszeliście, więc...
No, ale oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Pa, pa!